Nie palę, nie piję. Broda to był mój znak rozpoznawczy, a teraz wszystko się zmienia. Nie będę różnił się niczym od przeciętnego świadka. Cześć, jestem Edwin, a to moja żona Sora, a dzisiaj prześledzimy sobie największe zmiany w organizacji Świadków Jehowy i co wydarzyło się w tym dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. Takie podsumowanie. Jeśli jesteś tu pierwszy raz, to przypominamy, że świadkami Jehowy byliśmy od urodzenia, ale odeszliśmy kilka lat temu i na tym kanale pokazujemy historię osób, które zostały skrzywdzone przez tę grupę destrukcyjną i na przykładzie materiałów propagandowych Strażnicy analizujemy użyte techniki manipulacji. Na początek serdecznie chcemy podziękować naszym patronom i patronkom, czyli osobom, które wspierają nas przez serwis Patronite. A w szczególności dziękujemy naszemu światusowemu ciału kierowniczemu Kamilowi Sokołowi oraz innym usługującym, między innymi ojcu Mateuszowi. Światusy to również wasz projekt, dlatego dziękujemy wam za wasze wsparcie.
Z perspektywy czasu zaczyna być wyraźna ścieżka, którą organizacja planuje kroczyć w przyszłości. Bo chociaż wielu byłych członków tej grupy liczy na wielki upadek Świadków Jehowy, to rok, ten miniony, dwa tysiące dwudziesty trzeci, pokazuje, że oni są gotowi na wprowadzenie pewnych delikatnych zmian, a co za tym idzie rozluźnienie swoich zasad i zostanie taką, no cóż, jedną z wielu telereligii?
Ogromnym zaskoczeniem społeczności Świadków Jehowy były zmiany w ciele kierowniczym, czyli takim zarządzie Strażnicy. Po prostu pewnego dnia pojawił się komunikat, że Anthony Morris trzeci nie jest już członkiem ciała kierowniczego. W tym odcinku wyjaśniamy, kim jest ten mężczyzna i z jakich kontrowersyjnych poglądów zasłynął, no i zastanawiamy się też, czemu zniknął. Ten odcinek możecie sobie prześledzić tutaj.
Kolejne zmiany, i to dość znaczące, organizacja wprowadziła, które wprowadziła później, mogą sugerować, że Morris sprzeciwiał się tym nowym pomysłom, miał bardziej radykalne, tradycyjne, świadkowskie podejście. Oczywiście to są tylko nasze spekulacje, ale by się zgadzało.
Tak. Kolejną rzeczą jest to, kto zostanie zbawiony. Po corocznym zgromadzeniu statutowym byliśmy w szoku, kiedy Świadkowie Jehowy bardzo zmienili swoją doktrynę, jedną z podstawowych, w której wyjaśniają, kto zostanie zbawiony. Sami Świadkowie Jehowy mają problemy z rozumieniem tego tematu, no ale postaraliśmy się wyjaśnić to w tym odcinku, też również was tam odsyłamy, link również w opisie.
Mhm. Tak w, w tym temacie sobie gdybam, bo dla mnie, jak, jak byłam świadkiem, to zawsze jak się pojawiało e, jakaś nowa zmiana, to się tym żyło, to nowe światło, to było coś niesamowitego, a często wcześniej czytałam o tym na przykład po angielsku, bo kiedyś wcześniej się te materiały pokazywał po angielsku i czułam takie, że rydwan Jehowy pędzi i to się zmienia i ta organizacja żyje, a obecnie od różnych wtyk słyszymy, że tak świadkowie to tak raczej obojętnie przyjmują te zmiany, nikt się tym nie ekscytuje, mogą im w sumie powiedzieć, co chcą i oni się do tego dostosują i mamy grupkę ludzi, grupkę, no miliony ludzi, którzy zostali okradzeni z własnych pasji i energii przez totalitarną grupę destrukcyjną i w sumie to jest takie smutne.
Kolejna duża zmiana to brak obowiązku składania dobrowolnego sprawozdania ze służby. Rozumiecie, przez lata miesiąc, miesiąc trzeba było pamiętać, żeby złożyć ten owoc, tak nazywaliśmy to sprawozdanie. Bo jak się go nie złożyło, to pojawiały się konsekwencje. A tu nagle pada informacja, że już nie trzeba. W zasadzie to trzeba składać, czy się głosiło, czy nie, ale już nie trzeba szczegółów pisać, ile godzin się spędziło na tym głoszeniu. No. A w związku z tym nikt nie sprawdza, ile czasu ktoś poświęcił na to głoszenie, więc ta zmiana jest no bardzo, bardzo duża.
Mhm. Też tutaj w linku na górze odcinek, którym to całość wyjaśniamy, ale w ogóle zobaczcie, jak to się zmieniło. Weźmy takiego świadka Jehowy, mężczyznę w roku dwa tysiące dwudziestym drugim, ma tak, powinien składać to dobrowolne sprawozdanie, czyli ile był, ile godzin wygłosił, powinien być ogolony i żeby być przykładnym, prawilnym świadkiem. No i przychodzi rok dwa tysiące dwudziesty trzeci, tego sprawozdania w sumie nie trzeba składać i można mieć brodę.
Jeśli można mieć brodę, to ja swoją muszę zgolić, bo jak teraz będzie wiadomo, że ja jestem zdegenerowanym odstępcą, mężem jednej żony. Nie palę, nie piję. Broda to był mój znak rozpoznawczy, a teraz wszystko się zmienia. Nie będę różnił się niczym od przeciętnego świadka.
O brodzie jeszcze nagramy dłuższy odcinek, bo jest to piękny, chociaż smutny przykład kontroli zachowania. A mnie trochę smuci, że te zmiany to dostali panowie, bo drogie panie, siostry w zborze, czy nie macie dość tych za długich, obszernych spódnic?
Też mogą nosić brody.
Zobaczcie, są takie piękne, kolorowe, dopasowane garnitury dla kobiet. Na przykład mam nadzieję, że tu Edwin przy montażu pokaże, jak się ubiera księżna Walii na jakieś konferencje czy wydarzenia dyplomatyczne. Gdybym ja dzisiaj miała iść i reprezentować jakąś firmę albo sektę, korporację, co kto woli, to zdecydowanie wolałabym ubrać na przykład jakiś taki pasujący do mnie kolorystycznie elegancki garnitur niż te rozciągnięte kiece. Więc jakby tutaj drogie ciało kierownicze. My rozumiemy, że naprawdę ważne i potrzebne zmiany, czyli rozprawienie się z do- doktryną o krwi, a także rozbijanie rodzin, to jeszcze, jeszcze przekracza wasze kompetencje. Ale skoro już zezwoliliście mężczyznom na noszenie brody, bo jakby nie było kontrola czegoś zarosło, to przecież w ogóle nie jest sekciarska, to może w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku dacie też coś kobietom. Chyba że się dalej okopiecie w tej swojej seksistowskiej twierdzy.
Weź ty się, Sara, już nie rozpędzaj, bo broda przeszła, ale nawet Jezus nie nosił spodni. A żeby tych zmian nie było za dużo, to szatański świat również w roku dwa tysiące dwudziestym trzecim prześladował słuszną, jedyną, prawdziwą organizację. I przede wszystkim znaleźli sporą wtopę w Norwegii. Nie dość tego, że zabrano im tam kasę, to jeszcze nie mogą brać ślubów na sali królestwa, więc czują się, no, że wszyscy są przeciwko nim. Szczegóły w tym filmie. Tutaj was też odsyłamy.
Tak jest. Tu dodam, że aktualnie toczy się już kolejny proces w Norwegii, ale to jest już rok dwa tysiące dwudziesty czwarty.
Z innych wieści ze świata przegrali też proces w Hiszpanii, który wytoczyli odstępcom, znaczy organizacja wytoczyła odstępcom. Sędzia w Madrycie przyznał, że świadków Jehowy można zaliczyć do destrukcyjnej sekty. W sensie, tak jak można powiedzieć, nazywać, że, że Andrzej Duda jest...
Że nazywać.
Jak to było?
Że Andrzej Duda jest debilem, można tak mówić.
Tak, jakby nie ma takiego przepisu, że nie można tak mówić. Tak samo w Hiszpanii można mówić, że świadkowie Jehowy są destrukcyjną sektą.
Kolejna sprawa to przegrali w Hadze, nie chcieli udostępniać swoich wewnętrznych raportów dotyczących krzywdzenia dzieci, powołując się na to, że mają wolność religijną. Oskarżyli Ministerstwo Ochrony Prawnej o wygłaszanie dyskryminujących wypowiedzi. No i pozwali więc państwo. No i przegrali. E,
Tak, tutaj linki do tych artykułów, na których nie robiliśmy odcinki, też będą, będą w opisie, żebyście nie to, że sami sobie wymyślamy.
mogli się zapoznać z tymi informacjami.
Dzieje się też w Nowej Zelandii, w której podobnie jak w Australii Królewska Komisja zapowiedziała wszczęcie dochodzenia przeciwko kilku grupom destrukcyjnym i tutaj nie chodzi tylko o wykorzystywanie seksualne, ale także o przemoc emocjonalną, fizyczną, psychiczną, a nawet medyczną. No i wzięli pod uwagę róż-, kilka religii, na przykład metodystów, prezbiterian, Armię Zbawienia i jeszcze kilka innych grup. No i z tych wszystkich grup tylko świadkowie Jehowy próbowali się z tego śledztwa wymigać. Jakby mieli coś do ukrycia, no przecież nie mają. Aktualnie śledztwo się jednak nie toczy, jakby to zostało to zawieszone, ale tamtejsi aktywiści próbują to zmienić i tam się w Nowej Zelandii toczyła duża dyskusja na ten temat. Świadkowie przez jakiś czas byli po prostu na, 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 w nagłówkach w tamtejszych mediach. Dzieje się też w Japonii, przede wszystkim na linii dzieci z tak zwanego drugiego pokolenia, czyli to jest sytuacja, w której rodzice zostali świadkami jako dorośli, a ich dzieci urodzone już w organizacji doświadczają tych wszystkich przyjemnych rzeczy w organizacji, to tak jak my. No i sprawa ciągle jest w toku, tam się to dzieje. E, między innymi zgłoszono nadużycia do Agencji do Spraw Dzieci i Rodzin. Zgodnie z pewnym artykułem około dziewięćdziesiąt dwa procent dzieci świadków Je- japońskich dzieci świadków Jehowy doświadczyło kar cielesnych. I tu mówimy o po-, nie tak zwanym klapsie lekkim, tylko poważnych karach. Z tego sześćdziesiąt sześć procent powiedziało w ankiecie, że takie groźby tej kary pojawiały się w czasie zebrań na sali królestwa lub w czasie innych mm, spotkań, wydarzeń religijnych. Sprawa jeszcze nie jest zakończona, planujemy nagrać odcinek na ten temat.
Zagłębiliśmy się więc w zmiany, jakie miały miejsce w organizacji Świadków Jehowy w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. Usunięcie Anthony'ego Morrisa trzeciego z ciała kierowniczego wywołało burzę spekulacji. Pojawiła się też opcja na zbawienie last minute, a obowiązek składania sprawozdań ze służby został zniesiony. Do tego doszły procesy sądowe i działalność aktywistów na całym świecie. Dajcie znać, jak wy oceniacie miniony rok, no, pod kątem Świadków Jehowy. Co sądzicie o tych wydarzeniach w Towarzystwie Strażnica? No i nie zapomnijcie zasubskrybować tego kanału i naszego drugiego kanału. Tam zajrzeć, żywoty, żywot Sary Edwina. Sara swój rekord pobiła z czytania książek. Nie wiem, po co mi to tutaj wstawiła, żebym o tym powiedział.
Żebyście wchodzili tam i oglądali, bo ja jestem bardzo fajna.
Okej. Jakby, no taka, takie światusy po godzinach bym to nazwał, ale nie tylko, bo to trochę więcej.
Już wkrótce więcej odcinków na kanale. Po naszej chorobie trochę wracamy do siebie i będziemy mieli również rozmowy, na które bardzo czekacie. Do usłyszenia i do zobaczenia już wkrótce.
Cześć.
Sunny side up, try to keep it cool. Bending all the rules, bending all the rules. It gets colder, but I hate being cruel.
Destrukcyjną grupę. No i pokazujemy różne sztuki manipulacji, które...
Can't be cruel to you. Even if you got something left to lose, even if there is something left for you to prove, I got bad taste of hanging round you.
Dlaczego tu jest taka rzecz? O różnych manipulacjach, które... <clears throat> Też mi za szybko. Największe zmiany w organizacji Świadków Jehowy, które nastąpiły w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku.
I'm so sorry about the bitter end. I'm so sorry if I misbehave. In the middle we got